By cię pierdolnął, to leżysz rozjebany jak żaba na liściu.
Tak jak ten stół, który rozjebał.
No jak Polak, patrz, o, zobacz, patrz. Bęk, o i patrz.
Łysy wychodzi i powiedział: chuj ci w dupę, śmieciu.
Gzding dong. A ty się męczyłeś, kurwa, z Polakiem, który do mnie się przygotował 9 miesięcy, a do ciebie wyszedł tydzień, kurwa, przed walką. Tydzień przed walką. Ja pierdolę, jeszcze się z nim męczył.
<laughs>
Kurwa, Marian, no. Zawodowy bokser. Ja pierdolę. Polak wtedy ważył 71 kilo, a nie 80.
Ale Ferrari, masz pewność, że jak cię spotkam, naprawdę, to nie będę się w ogóle męczył z tobą.
Kurwa, nie zdziwiłbym się wcale, jakbyś Polak najebał w rewanżu.
O tyle masz świadomość, że zero męczarni, nie? Zero męczarni. Zostaniesz dojebany jak kurwa kep, jak śmieć. A ja często jednak będę w Warszawie, bo tam mam swoją księżniczkę,
O, no czekamy. No ja nie mam co wam powiedzieć, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja się nie chcę w ogóle z nim kłócić.
Paulinkę.
Ja to sobie siedzę na luzie i czekam na rozwiązanie.
Jak ciebie zauważę, to cię rozkurwię tak, tak ci łeb rozkurwię, naprawdę, jak cię zauważę, tak ci łeb rozkurwię za darmo, za darmo.
O to mi chodzi. On wszedł do mnie, on ma pretensje, okej, rozmawiamy.
Już teraz wiem, że za darmo, bo już mam za duże kwoty w swojej MMA, żeby ciebie w ogóle brać pod uwagę jako rywala. Także jak cię zauważę,
A do ciebie wyszedł tydzień, kurwa, przed walką.
to cię rozkurwić.
Ja pierdolę, jeszcze się z nim męczył.
O tak ci rozkurwię łeb, że zobacz, że Kaniowski nawet tego nie skomentuje. Naprawdę, to nie będę się w ogóle męczył z tobą. O tyle masz świadomość, że zero męczarni, nie?
To cię uśmieszy publicznie zamiast ty za kamerami.
Chciałbyś, kurwa. Chciałbyś dostać hajs. Ty mi nigdy nie oświecisz publicznie. Mam nadzieję, że jak ci kurwa zdeptam łeb, to nie będzie negatywnych komentarzy, chociaż może twoi fani powiedzą, że to jest negatywne, ale ja ci naprawdę.
Pogadamy w parterze, kurwa, nie? Pogadamy w parterze. Bo stójkowo, no kurwa, wiadomo, żebym raczej przegrał, nie? No z Kasjuszem, ale to kurwa, MMA na ulicy jest wszystko, jest wszyściutko, bez kurwa żadnych tych, no co to by było baniek.
To zobaczysz, jak jest na ulicy.
Ja jestem pewny, żebyś nie miał szans na ulicy.
Mhm.
Tu byś wszedł w moją grę, uliczka, tu byś wszedł w moją grę gdzieś.
O kurwa. Ja pierdolę. Ulica to jest moje całe życie.
Dobra, nie mogę się doczekać.
A ja po chwili w wieku 19 lat pokochałem boks. Ja pierdolę. Oni nie wiedzą, co to jest ulica. Ja pierdolę. Ja naprawdę się śmieję w chuj, jak ktoś mi mówi, to cię znajdę, kurwa, na ulicy.
Niewiele też mówisz, że rozkurwisz, mówisz, że rozkurwisz minutę przed sparingiem.
A ulica to jest w ogóle co innego niż MMA.
Powiedziałeś, że zakaz nagrywania. No szkoda, że był zakaz nagrywania, bo byśmy się teraz mogli, kurczę, z ciebie pośmiać, nie?
Ja cię rozjebie.
No ale też przegrałem z Wiewiórem, więc wiesz.
To już
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, no. Na razie jestem niepokonany na live.
wiedz, frajeri, że cię rozjebie. W moment, kurwa. Jak cię spotkam, cię rozpierdalam w łeb.
Dzięki za donata, pozdrawiam.
Frajeri, mówię ci teraz to wprost, że cię rozkurwiam. Czy będziesz, kurwa, z jakimiś moimi ziomkami, którzy będą mnie... A, zostaw.
No ja wiem, jak będzie na ulicy, ja wiem, jak będzie na ulicy.
Kurwa, rozkurwiam. Naprawdę. No to ja też wiem, jak będzie na ulicy.
Byś wszedł w moją grę.
Rozgię... O kurwa. To zobaczysz, kurwa. Zobaczysz, co to jest Kazik. Kazik. Tak jak mnie uważają wcześniej na dzielnicy mojej.
Pozdrawiam, prostracja, a nic do pani Margaret nie mam.
Będę Kazik.
Dziękuję bardzo za donata.
Zdeptam ci łeb, kurwa. I wtedy mam nadzieję, że w ogóle